Są tu doświadczeni zawodnicy i na pewno nie pierwszy play-off grali. Myślę, że ci zawodnicy pociągną tą drużynę, żeby przejść ten Gdańsk prawdopodobnie.
Kolejne pytanie?
Sztab szkoleniowy, tu zresztą padło, zwiększa się na każdym meczu o kilka tysięcy. Zależy, ile jest i trenerów i tak dalej, bo sam w tym uczestniczę. Lubimy się bawić, społeczny trener. Ale chciałem zapytać co do stylu gry. Czy pan trener ogląda najlepsze ligi światowe, no i nie wiem, uznamy NHL czy tam KHL, jak wygląda styl gry? Bo on oczywiście troszeczkę odbiega tutaj od tego, który jest prezentowany na naszych lodowiskach z wiadomych wielu przyczyn, ale ta praca na bramkarzu, tutaj padło to pytanie, jest niezwykle ważna i tak jak ja sobie tam oglądam prawie codziennie jakieś skróty z NHL-u, to tak gdzieś 70% bym określił, że to są bramki padają przede wszystkim ze strzałów tam gdzieś spod niebieskiej i przy pracy na bramkarzu, na jakichś dobitkach. No i tylko tyle. Czy ta myśl szkoleniowa jest rozszerzana podglądaniem innych i ta taktyka, która jest też na naszych lodowiskach?
Ja. Jaz si mislim, da jaz sam gledam preveč.
Trener za dużo ogląda takie skróty właśnie drugich.
Preveč popačim teh hokeja. <laughs> Ne, ampak to je res.
To jest prawda.
Jest prawda, da te v modernem hokeju padajo bramki to z screen.
Jak bramkarz nie widzi właśnie.
On ne vidi tip. Ne.
Jak jest zmiana kierunku albo coś, to właśnie bramkarz jak nie widzi, nie ma szansy zareagować.
A potom jeszcze rebound. Ne.
Dobitki.
I taki, a my to pracujemy každý tréning od augusta. Ne. To pracujemy stále, stále, stále i ja si myslím, že zawodníky to v zadnjih mečach tak smo i postrelili bramki. I v danskej prevagi i tak i to pracujemy každý tréning. To a potom ešte na tej družine patrzymy wideo. I tak je to prigotovljeno na každý meč.
To już pytania? No, na internecie tyle macie pytań, a tu nie macie żadnych pytań.
Unia wejdzie do finału w tym roku, czy się uda do finału Polski?
To pytanie do
Do sztabu szkoleniowego.
No nie wiem.
Michał. Ja wam do finału.
Do finału jeszcze długa droga, a my zaczynamy, nas czekają dwa mecze w podstawowej części i potem my się przygotowujemy na pierwszą rundę playoffów. Co będzie dalej, to zobaczymy.
Panie Jerzy, mistrza Polski.
To by chcieli wszyscy.
Pytanie do zarządu. Ostatnio mieliśmy taki incydent z Mirkiem Zatko. Sędziowie na meczu z Tychami. Sędziowie nie widzą faulu, pani Zawadzka po jednym dniu. Jaki był werdykt? Wiadomo, 3 mecze zawieszenia. Czy ktoś to w ogóle kontroluje? Czy kluby interesują się tym? Przecież takim czymś powinien być Wydział Dyscyplinarny, prawda? Czy pani Zawadzka jest tutaj jakimś numerem 1?
To jest szefowa.
Jeśli można, może ja odpowiem na to pytanie, ponieważ ja z panią Zawadzką prowadziłem konwersację i w przypadku Mirka Zatki, i później w przypadku Miłosza Noworyty, który w podobny sposób był atakowany w Nowym Targu przez Szeca, zawodnika z Podhala. Moim zdaniem sytuacja była analogiczna. Natomiast co do Mirka Zatki, pani Zawadzka wypowiadała się w ten sposób, że poprosiła 4 sędziów o jakby weryfikację tej sytuacji i ci sędziowie zweryfikowali to, że był to atak na głowę i co było.
Na meczu nie widzieli?
Na meczu sędzia, no. To byli inni sędziowie, znaczy ci, co weryfikowali, to byli inni sędziowie, nie ci, co sędziowali mecz. Taka była sytuacja, więc myśmy to przyjęli z pokorą. Jeszcze pani Zawadzka powiedziała w ten sposób, że każdy atak na głowę będzie w ten sposób traktowany, tym bardziej w perspektywie, że zbliżają się play-offy, więc przyjęliśmy to z pokorą, jakby wierząc w to, że następne takie incydenty będą podobnie weryfikowane. No niestety nie doczekaliśmy się na taką samą decyzję w przypadku zawodnika z Nowego Targu, który też moim zdaniem powinien dostać przynajmniej 3 mecze, a jeszcze rozmawiałem z dwoma sędziami i jeden sędzia, były międzynarodowy, powiedział, że to się kwalifikowało na co najmniej na miesiąc, ponieważ zawodnik z Nowego Targu w ogóle nie był zainteresowany krążkiem, tylko atakiem na przeciwnika. Także, no ale podobno później znowu ta czwórka sędziów wypowiedziała się tak, że kara na meczu powinna być nałożona, natomiast po meczu już niekoniecznie, to nie jest w gestii.
Sędziowie byli zadowoleni.
Nie ma różnicy, czy trzech sędziów, czy czterech. Szkoda kasy na nich.
Ja dalej w tym temacie. Chodzi o to, że jeżeli... Dziwię się, że po prostu zarząd tak to odpuścił. Ponieważ w pewnym momencie może się okazać, że mecz, który żeśmy wygrali na lodowisku, po dwóch dniach okaże się, żeśmy przegrali jednak. Bo ktoś tam przy zielonym stoliku ustali, że jednak wynik będzie odwrotny. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli... To jest absurd, bo jeżeli ja rozumiem, gdyby sędziowie nie zauważyli faulu. Nie zauważyli, umknęło, potem na wideo na spokojnie obejrzeli inni, był faul, można ukarać. Natomiast jeżeli sędziowie na lodzie konsultują się w czwórkę, stali jak te barany chyba z parę minut, po czym pokazują, że jest wznowienie bez żadnej kary i pani sobie wymyśla, że jacyś tajemniczy sędziowie, którzy orzekają, to ja się pytam, a w stosunku do tych sędziów, którzy byli na lodzie, jakie konsekwencje zostały wyciągnięte? Bo jeżeli tam były cymbały, które nie widziały faulu, to znaczy, że cymbałom nie wolno sędziować meczu. Dziękuję.
No, tak to powinno rzeczywiście wyglądać, jak pan tutaj powiedział. Rzeczywiście sędziowie, <laughs> no odwoływać się można oczywiście, tylko to jest wiesz, te mecze są co chwilę, co dwa dni, więc ten czas oczekiwania na tą decyzję pewnie by był dłuższy, no i pewnie byśmy na tym nic nie zyskali. Natomiast to, co tutaj wcześniej pan powiedział, rzeczywiście powinno być tak. Niestety to samo pytanie zadałem później pani Zawadzkiej i jeszcze parę innych, nie dostałem na to pytanie żadnej odpowiedzi, ale wydaje mi się, że na przyszłość trzeba by było stworzyć może taką komórkę przy Polskim Związku Hokeja na Lodzie sędziów, którzy nie są w żaden sposób, nie sędziują mecze, tak? Czyli byli sędziowie, starzy sędziowie, mamy kilku takich naprawdę z nazwiskami sędziów, którzy być może by się podjęli tego, żeby wydawać później w takich spornych sytuacjach właśnie decyzje. To jest taki pomysł na przyszłość i pewnie go będziemy chcieli przedstawić na najbliższym zjeździe Polskiego Związku Hokeja na Lodzie. No być może.
Proszę o kolejne pytanie.
To może drużyna się wypowie, jak nastawienie przed najbliższymi meczami?
No, co można?
Przedstawiciel to nie.
Przed najbliższymi meczami. Na razie o play-offie jakby wiadomo, że pracujemy pod ten play-off, bo po to też ta przerwa teraz możemy wykorzystać ten czas, przeznaczyć teraz to na treningi pod kątem play-offu, ale nie zapominamy, że mamy jeszcze dwa mecze i tak naprawdę w tej tabeli jeszcze trochę się może namieszać, bo jest no dość duży ścisk, tak? Wiemy, że Jastrzębie ma jeszcze mecz zaległy, więc mówimy tutaj o Gdańsku, ale zaraz się może okazać, że też będzie inna drużyna. Więc tak naprawdę potrzebujemy tych dwóch punktów co najmniej, żeby sobie to miejsce ugruntować drugie i po tym, po powrocie z Torunia będziemy pewnie już, na pewno będziemy wiedzieli, kogo mamy, więc wtedy zaczniemy pewnie przygotowanie pod konkretnego przeciwnika. A no, nastawienie jakie może być? No mamy drugie miejsce w tabeli, więc wiemy, jaką siłą dysponujemy i tak naprawdę co możemy osiągnąć. Ale mówienie teraz o finale z Tychami, w Tychach, co możemy im zabrać, to żebyśmy się nie obudzili za wcześnie, więc albo za późno, więc póki co mamy ćwierćfinał i jak przejdziemy ćwierćfinał, będziemy się zastanawiać, co później.
Ja mam jeszcze jedno pytanie odnośnie polityki transferowej, ale tu mam na myśli przepisy, które obowiązują w polskiej lidze i tu się chcę odnieść do Cracovii. W zeszłym roku i tak jak w tym roku Cracovia dokupuje, praktycznie wypożycza zawodników, wzmacnia się znacznie na play-offy. Czy nie byłoby słuszne postulowanie czegoś takiego, żeby było na przykład zabronione, nie wiem, ustalić, do której kolejki można się ewentualnie wzmacniać i później, żeby takich rzeczy nie były robione, bo okazuje się, że w sezonie zasadniczym gra inny zespół, a potem jak przychodzą play-offy, zespoły mają trochę pieniędzy, Cracovia to doskonale pokazała, wzmacniają się lepszymi zawodnikami i w play-offie gra zupełnie inny zespół niż który grał w sezonie zasadniczym. Jakie jest zdanie tutaj naszego zarządu na ten temat?
Ja sobie pozwolę na to pytanie odpowiedzieć. Po zakończeniu poprzedniego sezonu większość klubów właśnie wnioskowało, żeby okienko transferowe zamknęło się 31 grudnia. I taki był postulat właśnie klubów. Na co zarząd niestety, zarząd Polskiej Hokej Ligi odpowiedział, że w większości państw to okienko jest do końca stycznia. Co nie jest prawda, że w większości, bo jednak nie jest w większości. W większości jednak jest do końca grudnia. Wiemy to, bo też są pytania. Ta liga została zamknięta na 3 lata, a więc nikt z pierwszej ligi nie trafi, do tego nikt nie spadnie. No ale mówi się po cichu coś tam o ewentualnych znów dzikich kartach, tak?
Dziki karta.
To będzie też pewnie jednym z punktów najbliższego zebrania, bo jeżeli przed sezonem ustaliliśmy, że robimy zamkniętą ligę na te 3 sezony, po to, żeby ją wzmocnić, żeby drużyny nie myślały o ewentualnym spadku, tylko o tym, żeby walczyć i utrzymać tych sponsorów, którzy mają. Chociaż widzimy, że tak, jest ta liga dość równa, no ale odstaje w tym momencie ten jeden zespół. To też widać po publiczności na lodowiskach, na Jastrzębie, przepraszam, na Janów przychodzi garstka tak naprawdę kibiców. To tylko w Oświęcimiu jest jakiś ewenement, że mimo takiego słabego poziomu, no i tych kibiców jest nawet na ten mecz dużo.
Prezesie, bo my kochamy hokej w Oświęcimiu.
I to nas cieszy.
Jeszcze wracając do tego, wcale nie jest powiedziane i to nie jest konieczne, że drużyna, która się wzmacnia przed samymi playoffami, to przyniesie dobry skutek.
No zgadza się, no ale inny zespół gra.
No każdy ma politykę jakąś swoją i tym bardziej, jeżeli Cracovia ma pieniądze, jest pan, który po prostu tam...
Właśnie chodzi o to, że nie każdy ma profesora, nie? W portfelu.
Tak, Rzuci parę baniek, co to dla niego parę baniek?
Każdy ma jakiś pomysł na budowanie drużyny i na osiągnięcie celu, tak?
Powinien być szanowany dorobek. Choćby nawet ten 31 grudnia został zachowany, to jest zupełnie inaczej niż 31 stycznia.
Jakie było tłumaczenie związku? Bo tylko to, że większość niby państwa...
Tak, i drugim argumentem, ale to w późniejszym czasie było tak, że naprawdę sezon trwa do kwietnia. O kwietniu to raczej mówimy tylko w samym meczu, meczach finałowych i wobec tego nie możemy w połowie sezonu już zamykać okienka transferowego.
Ja do pana trenera. Panie trenerze, czy widzi pan jakichś młodych naszych zawodnikach z drużyny juniorskiej jakiś potencjał, który albo narybek, który może się potem w dalszych latach sprawdzić w naszej drużynie w Oświęcimiu?
Ja. Ne, ja, ni diplomacija. To, ne, tam sú mladi opaki, ktorí
Ktorí pokazują.
Pokazujú, da môže niečo tu byť sám. Oni musí vidieť, da toľká práca bude, da im bo prinesla, da bodo prišli v prvi klub.
Ja, že tvrdá práce im bo přinesla ovoce, ne? Že jak będą dobrze pracować, no to z nich może coś być.
A toliko to. A mi máme zdaj zadnje 2, 3 týdne sme imeli tak, da sredu, každú sredu Przyjechali. Zaprosili sme na trening 4-5 mladých závodníkov, co sú s nami pracovali, tak tréning skills, da uvidíme, co môžu ešte pracovať na to. A to je práca, to je proces. To nemôže, zajtra nemôžeme reči, zajtra príde jeden hop do prvej družiny. To, a za 2-3 lata, če bude pracovať, bude to potom možno.
Ja sobie też pozwolę może kilka zdań jeszcze przed tym play-offem zaapelować do kibiców. No proszę o spokój na tych trybunach, żeby może tych wulgarnych słów troszkę mniej było. To, co speaker ciągle powtarza, są też dzieci na trybunach, dlatego serdecznie proszę o kulturalny doping.
Panie prezesie, pan posłucha sobie 14, jak Jerzyk przyjedzie. Z Jarzym pewnie.
Ja mówię o play-offie. No i to też do kibiców głównie tam z rejonów sektora L, żeby o poszanowanie tych z sektora C, że jak oni tam próbują gdzieś włączyć się do dopingu, mimo tego proszę, żeby ich też tam wsparli. Może trochę żartobliwie, ale tak naprawdę no choćby ostatni incydent podczas meczu, tam niepotrzebny był, no ale na szczęście no nie był to taki, no inaczej skończyło się to, że pan myślę, że już nie będzie w tym sezonie chodził na mecze.
A jeszcze, panie prezesie, tutaj mamy taki apel, żeby ta ochrona, która po prostu nas klepie wszędzie, jak normalnie nie wiadomo co, żeby trochę sobie zważali też na to, co po prostu robią, bo naprawdę robią to nieprofesjonalnie i jest to dla niektórych takich starszych osób naprawdę intrygujące.
Ja sobie zdaję z tego sprawę oczywiście, tylko niestety skala rzeczy, których nie wolno wnosić na lodowisko, jest ogromna. Część udaje się ochronie wyłapać, a ta druga część jest widoczna, jak panie wchodzą i sprzątają trybuny. Co jest wnoszone, a co nie można tego kupić na samym lodowisku.
Zawsze pili, panie.
Zgadza się, to może źle powiedziałem.
Panie prezesie, dobra, nie musi pan wychodzić. Ja a propos właśnie tej ochrony też, jest taka jedna rzecz z tej strony wszystkich, co siedzą tu, sektory od A do łuku. Czy można ochronie przekazać, okej, muszą zabezpieczać ten sektor gospodarzy, gości, tak? Ale czy oni nie mogą w trakcie meczu siedzieć? Czy musimy co mecz przychodzić i wołać panią szefową ochrony, żeby po prostu do nich zaapelowała, żeby sobie siedli? Okej, niech oni są tam. Nikt generalnie, poza, tak jak pan powiedział, poza jednym incydentem nie ma większych problemów, tak?
Ale żeby jak stoją i zasłaniają ludzi, to
Albo w stołeczek niech sobie wezmą i siedzą.
irytuje. I z tego się biorą też sytuacje.
Zasłaniają cały mecz.
Pani szefowa ochrony wie o tym, bo ja co najmniej 3 razy, Andrzej ostatnio też, bo ja już powiedziałem, że nie idę, bo nie byłem w stanie, że po prostu i oni siadali na jedną tercję, po czym potem na nowo.
Wiem, o co chodzi. Tyle to, że jeżeli oni siedzą, to siedzą niestety przodem do
I to się da rozwiązać.
No to stołeczek im dawać, niech tyłem siedzą.
samej tafli.
Okej, panie prezesie, w porządku, więc jeżeli muszą już stać, to niech stoją na rogu.
Oni muszą widzieć, czy ewentualnie nie ma jakiegoś zagrożenia na boks, no głównie drużyny przyjezdnej.
Dlatego, <clears throat> ale można to w jakiś sposób rozwiązać. Nie muszą stać centralnie na środku trybun, prawda? Zwłaszcza, że stoją tylko od A do łuku, z drugiej strony nie ma nikogo. A przecież tam są sektory, ławki kar. Jeszcze większe zagrożenie.
Dobrze, na najbliższej właśnie na odprawie poruszę ten temat, czy się nie uda i po co.
Bardzo dziękuję. Bo pani szefowa ochrony wie, o co chodzi i ona nie widzi z tym problemu, tylko ona mówi, że to zarząd musi...
Dobrze. Dziękuję za tą uwagę.
A propos stołeczków, mam pytanie, czy po sezonie będą wyremontowane krzesełka, na których się siedzi, bo jest bardzo dużo popękanych, poskręcanych drutami, niszczy to ubrania.
Kiedy będzie W ogóle z remontem.
Czy coś takiego będzie zrobione po sezonie?
Znaczy powiem tak, to pytanie w sumie powinno być do zarządcy lodowiska, no ale ja pozwolę sobie odpowiedzieć na to pytanie. Niestety budżet miasta Oświęcim jest taki, a nie inny. Remont powinien być całego lodowiska. Szacowany remont całego lodowiska jest to pomiędzy 60 a 70 milionów złotych, na co w tym momencie miasta nie stać.
67 milionów?
Tak. Z najbliższych inwestycji, jakie koniecznie na pewno nas będzie czekało, to wymiana band. Związek postawił jasno, że sezon 2022-23 bandy muszą spełniać już te przepisy IHF-u. W tym momencie takie bandy mamy w Tychach.
No tak, bo to chodzi o to.
Tylko koszt takich band to jest 800 tysięcy złotych netto. No, tak jakby jeszcze parę lat temu rzeczywiście pojawił się jakiś tam cień szansy, że ten remont będzie. Na dzień dzisiejszy tak naprawdę MOSiR w ramach swojego budżetu robi tylko te rzeczy, które są niezbędne. Niestety tych pieniędzy nie ma. Ale pojawił się pomysł PZHL-u, żeby jednak kluby razem ze związkiem gdzieś tam w tym ministerstwie pochodziły, by ministerstwo zrobiło podobny projekt, jak był między innymi przeprowadzony remont pływalni w Oświęcimiu. Czyli bardzo duża kwota tak naprawdę wpłynęła z ministerstwa. I wiem, że ja akurat nie uczestniczyłem w tym spotkaniu, było już jedno spotkanie w Warszawie. Z ostatnich ustaleń, które prezes Minkina mi przekazał, są tak naprawdę dwa miasta, no i plus Oświęcim, czyli tak naprawdę trzy miasta zainteresowane remontem. To jest właśnie Oświęcim, Nowy Targ, Nowy Targ dalej i Sosnowiec.
Czy się to uda? Zobaczymy. Na szczęście tutaj, tak jak już też wspomniałem o tym ministerstwie, wiadomo, ministerstwo też, żeby te pieniądze były, no to też musi być ukłon ze strony rządzących w Polsce. I tu mi się wydaje, że też jest jakiś cień szansy, że mimo podziałów na prawą, lewą stronę, przy hokeju jest szansa, że będziemy mówić jednym językiem. Że dla dobra tego hokeja jest